Wszyscy będą brani pod, pod uwagę, natomiast będziemy też myśleli o tym, kto ile grał, jak się, jak się czuje w danym momencie, bo są zawodnicy, którzy akumulują dosyć dużo spotkań co trzy dni i, i to też będziemy brali pod uwagę.
To jest takie jedno z tych spotkań, które Legia musi wygrać.
Tak.
Nikt nie lubi takich meczów, szczególnie, szczególnie piłkarze.
Zgadza się, to są spotkania, gdzie jest bardzo dużo do, do stracenia, a do zyskania, owszem, przejście do następnej rundy, yy, ale wszyscy wiemy, że jest to naszym obowiązkiem, stąd też takich spotkań nie lubią ani zawodnicy, ani, ani trenerzy, bo, bo tam tylko i wyłącznie jest dużo, dużo więcej do stracenia.
Trenerze, y, ciężko jest zmobilizować czy siebie, czy drużynę do takiego spotkania, wiedząc, że za cztery dni gra się mecz, jak to niektórzy mówią, nawet osiemnastolecia, ponieważ wiadomo, wiadomo czym jest mecz ze Steauą.
Mhm, tak. Wiadomo, ale wiadomo też, że nie wszyscy mogą grać w europejskich pucharach i ci, którzy mają jakieś wątpliwości co do swojej pozycji w drużynie, no muszą zrobić wszystko, aby wykorzystać każde spotkanie, jakie, jakie się gra. Z drugiej strony, no jesteśmy obrońcą tego trofeum. Takim bodźcem dla całej drużyny powinno być to, że ten finał jest rozgrywany na Stadionie Narodowym. To też jest super sprawa dla każdego piłkarza zagrać na takim obiekcie. I, no i poza tym, że, że mistrz Polski, zdobywca Pucharu Polski, to zobowiązuje po prostu do tego, abyśmy nie skomplikowali sobie tego spotkania i żebyśmy przeszli do następnej rundy. Chociaż ja już teraz wyobrażam sobie straszną determinację, ambicje ze strony drużyny gospodarzy, którzy będą się chcieli pokazać szerszej publiczności, bo mecz będzie transmitowany i jest to rzecz normalna dla mnie, że, że zostawią no, no, mnóstwo, mnóstwo zdrowia, wszystko na boisku, aby tą szansę wykorzystać. Oni w tym meczu pucharowym, my w kolejnym meczu ze Steauą będziemy starali się również <laughs> grać tak, jak jutro może grać Rozwój Katowice. Mam tu na myśli różnego rodzaju cechy wolicjonalne poza tymi, które, o których myślimy. Mam tu, chodzi mi o umiejętności piłkarskie, bo, bo dla nich jest to niesamowity mecz i dla nas mecz ze Steauą tak samo.